Był on ukrytą strefą. Oczywiście wolno tak było kryć i tylko w lidze NBA nie wolno kryć strefą, natomiast w polskich ligach, w europejskich oczywiście wolno kryć strefą. I jest zupełnie inny sposób grania przeciwko strefie, a inny przeciwko swego. I chcę powiedzieć, że tutaj przez bardzo długi okres czasu Stal Bobrek Bytom nie mogła zorientować się, czy jest to strefa, czy każdy swego. I dopiero w drugiej części meczu trener Raba, zresztą jeden z najlepszych w Polsce trenerów koszykówki, który zawsze był dla mnie wzorem stratega, krzyknął wyraźnie do zespołu, że jest to strefa i grać tak jak na strefę. I ten zespół tak też grał. Tu mamy cudowną akcję w wykonaniu Cześka Kowgiera, który używając terminologii koszykarskiej powiesił dwóch koszykarzy, a następnie wbił piłkę, rzucił do kosza celnie w bardzo trudnej sytuacji. W zespole panowała, ja nie chcę używać tego, bo zespół, w którym panuje dobra atmosfera, zagłaskanie, to nie jest zespół. Zespół musi być w świadomym, pewnym konflikcie, zawodnicy z trenerem, to znaczy ten konflikt ma polegać na tym, że trener jak najwięcej chce, zawodnicy chcą dać no, minimalnie, żeby jak najmniejszym nakładem sił uzyskać coś tam i myśmy mieli tą atmosferę taką konstruktywną. Tu proszę zwrócić uwagę, było podanie do Kobylańskiego i trzech zawodników było przy Kobylańskim i widzimy, że jakoś się wybroniliśmy z tej sytuacji. Gdy dostał piłkę Kobylański, jednocześnie Cięciwa, Kowgier i stojący za nim Adam Pniak, trzech kryli w tym momencie Kobylańskiego. Taka była strategia w tym meczu i tak też chcieliśmy dopiąć tego do końca i rzeczywiście to się udało. Tu już mamy kolejną zmianę przygotowaną, no nawet tak szybko piłkę sędzia wprowadził do gry, że nie zdołaliśmy tej zmiany wykonać. Musiał dopiero Robert Wisny faulować i doszło do kolejnej zmiany. A już jest przygotowywana zaraz zmiana następna. W tym meczu kto wchodził na boisko, grał bardzo dobrze. Naprawdę i Robert Rowgało, i Adam Pniak, i Darek Bogucki. Mówię wszystko w tym momencie o chłopcach, którzy mieli 19-21 lat, bardzo młodzi. Ci zawodnicy pokazali, na co ich stać. Tu jeszcze pan Ryszard Paczek, były prezes na kadrach widoczny. No, grupa wspaniała kibiców, z którą czuliśmy się naprawdę jak u siebie w domu na tym obiekcie. Mimo że no, sytuacja była bardzo ciekawa, tu mamy piękny kontratak w wykonaniu Pawła Strycharza, Wojtka Siennickiego. Bezradni praktycznie Robert Kościuk, obecny gracz Komfortu Stargard Szczeciński, to ten przy piłce w tej chwili z numerem 13, był bezradny wobec tej akcji Wojtka Siennickiego. Także tutaj jest po prostu widać ogromne zaangażowanie zawodników, ogromny upór i chęć tego, by to spotkanie jednak za wszelką cenę wygrać.
To już fragmenty drugiej, decydujące fragmenty drugiej części meczu. Do przerwy prowadziliśmy 44-40. W tej chwili mamy piękny rzut Józka Cięciwy za 3 punkty i drużyna nasza zaczyna zdobywać przewagę. Jak potoczą się dalsze fragmenty spotkania, zobaczymy za chwileczkę. W tej chwili bardzo udana akcja Mariusza Sobackiego. Jestem pełen podziwu dla tego zawodnika, byłego gracza Astorii Bydgoszcz, który na stałe zadomowił się potem w drużynie Stali Bobrek i gra w tym zespole po dzień dzisiejszy. Tu mamy piękną akcję z kolei w wykonaniu Cześka Kowgiera w odpowiedzi rzut z półdystansu. Na boisku w tej chwili Adam Pniak, Czesiek Kowgier. Mamy przykład kolejny walki Józek Cięciwa, który znów znajduje się na półdystansie, dochodzi do niego Kobylański za późno i kolejny rzut Józka Cięciwy za 3 punkty. Chcę powiedzieć, przeżywał wtedy naprawdę wspaniały moment. Ci, którzy znają Cięciwę Józia, wiedzą, że jeżeli złapie w pewnym momencie wiatr w żagle, jak się to zwykło mówić, to jest naprawdę groźny dla każdego. Tu w odpowiedzi niecelny rzut Kobylańskiego i wcześniej Fiedlera, ale udana zbiórka graczy Stali. I jak zwykle żywotny pod koszami Romek Misiewicz. Chcę zwrócić uwagę również na fakt taki, że w pewnym momencie zrezygnowaliśmy z gry wysokim zespołem na rzecz zespołu bardzo szybkiego i na boisku przebywali równocześnie trzej niscy zawodnicy, Robert Wisny lub Paweł Strycharz i do tego Cięciwa, Robert Wisny, Paweł Strycharz, do tego Cięciwa i Misiewicz. Przed chwileczką mieliśmy rezultat spotkania w 11 minucie 39 sekundzie drugiej części meczu. Było 62-64, a w tej chwili po celnym rzucie Romana jest 65-62 i kolejny rzut 66-62 dla naszego zespołu. Prowadzenie naszej drużyny różnicą 4 punktów. Przy piłce wszedł w tej chwili Stanisław Szwedo, bardzo dobry gracz, później Stal i Stalowa Wola, zresztą Stal Bobrek Bytom to tak jak zwykło się mówić w piłce nożnej swego czasu o drużynie Kosmos z Nowego Jorku. To był zespół, który ściągał do siebie najlepszych graczy. No i myślę, że i w tym tkwiła słabość tego zespołu, bo ten zespół zlepek gwiazd, nie zawsze rozumiejących się ze sobą, no, znalazł się tam, gdzie się znalazł, bo Stal Bobrek Bytom, kandydat na mistrza Polski, w tym czasie powinien był zespół walczyć o mistrzostwo Polski z takimi graczami jak Fiedler, który w tej chwili rzucił za 3 punkty. No niemniej jednak po prostu było inaczej. Stal Bobrek przegrywała mecze ligowe i skończyło się tym, że mimo tak doskonałego składu znaleźli się w barażach o utrzymanie w lidze. Tu w tej chwili przy piłce Robert Wisny do Józka Cięciwy. Tak jak mówiłem, gra na trzech małych zawodników. Proszę zwrócić uwagę, Józka Cięciwę kryje, w tej chwili była zmiana krycia, ale w pewnym momencie krył ten, który jest przy Robercie Wisnym, czyli Szwedo, zawodnik mierzący 2 metry wzrostu. To był jeden z najwyższych koszykarzy tej drużyny i trzeba powiedzieć, że Stal Bobrek Bytom to był zespół przez wiele